Witam, dzień dobry, nazywam się Jarosław Gołąbek, jestem z firmy Kisiel Agrotech. Na targi przywieźliśmy siewnik Terrasem marki Pöttinger, czterorzędowy. Jedną z głównych funkcji jest funkcja siewu różnych zbóż. To wersja czterometrowa, zbiornik, który jest za mną, ma pojemność dwa tysiące osiemset litrów. Głowica, która jest zamontowana z tyłu za zbiornikiem, to głowica inteligentna, która pozwala na to, aby wyłączyć pracę połową siewnika.
dziewięćdziesiąt pięć procent widzów jeszcze nie zasubskrybowało kanału. Daj nam suba i łapkę w górę. Doceń naszą robotę.
Wszystkie sekcje, które są w tym siewniku, są regulowane hydraulicznie. Tutaj, co jest jeszcze ważne w tym siewniku do podkreślenia, to to, że jest to maszyna izobasowa, więc tak naprawdę jeśli ciągnik tylko ma podłączenie z maszyną nawigację, wtedy jest ten wysiew, to maszyną jest bardzo precyzyjny, pozwalając na to, żeby uniknąć jakiby miejsc, których się nie dosiewa. Tutaj, jeśli chodzi o pracę tym siewnikiem, ten ciągnik musi mieć minimum sto pięćdziesiąt koni, około dwieście, ponieważ wydatek hydrauliki potrzebny do tego, żeby ta maszyna pracowała adekwatnie, jest połączony z mocą tego siewnika. Jeśli chodzi też o ten siewnik, tutaj może być to wersja również nawozowa. Maszyna, o której mówię, jest, ma zbiornik dwa tysiące osiemset litrów. Jest to skrzynia na samo ziarno. Natomiast mogą być też i różne wersje wyposażeniowe, tu, w którym będzie to zamontowane też i możliwość wysiewu nawozu w proporcji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt na czterdzieści i wtedy będzie dodatkowo w tej konstrukcji tego siewnika będzie jeszcze sekcja nawozowa, która, która będzie tutaj podawała nawóz pneumatycznie oczywiście przed sekcją nasienną. Koła w tym, w tym siewniku są wałem oponowym podczas pracy na polu, natomiast podczas przejazdów z pola na gospodarstwo bądź odwrotnie, maszyna zostaje uniesiona hydraulicznie i tylko dwa koła biorą udział w transporcie. Maszyna jest do tego przystosowana, żeby za pomocą wymiany różnych rolek nasiennych wysiewać mnóstwo rodzajów zbóż. Funkcją podstawową tego, tego siewnika jest oczywiście wysiew, wysiew zbóż, e, czy słonecznika, czy różnych innych roślin, tak jak wspomniałem. Plus oczywiście, jeśli taka będzie możliwość, no to wysiew jeszcze i nawozu. Jeśli jeden zbiornik zamontujemy do poplonu, wtedy jest to trzyfunkcyjna maszyna, czyli wysiew zbóż, nawozów oraz poplonu, jeśli jest taka e, potrzeba danego użytkownika.